Dobra. Powiedz akcja. Aha, akcja. Witamy serdecznie, Świat Filmowy. Ze mną jest dzisiaj specjalny gość, czyli Marcin z Prawa Marcina.
Cześć wszystkim, dzień dobry.
Marcin, chciałem cię zapytać, co byś przekazał ludziom, którzy mają jakby swoje zainteresowania, mają wizję na przyszłość, ale szkoła im tym przeszkadza?
Czasem warto rozłożyć tak akcenty, żeby starczał czas nie tylko na szkołę, ale też na inne pozaszkolne zainteresowania. Nie powiem, żeby olewać szkołę, bo szkoła jest bardzo ważna, matura jest bardzo ważna, ale czasem warto skupić się na swoich pasjach, nawet poświęcając średnią 6,0, bo to nie ona na koniec będzie decydowała, jakimi jesteśmy ludźmi i co osiągniemy.
Mhm. Jak właśnie nagrywasz już na TikToku, to najczęściej jakie łamane są prawa ucznia w szkołach?
Prawo do wyrażania własnej opinii, czyli wolność słowa. To jest klasyk.
O.
Dzieci i ryby głosu nie mają, a zgodnie z prawem powinny mieć. Akurat dzieci, bo ryby, no to z morfologicznych, z budowy ciała wynika, że no nie będą miały głosu.
Dobrze, to co chciałbyś jeszcze przekazać przyszłemu pokoleniowi?
Przyszłe pokolenie niech zna swoje prawa i obserwuje prawo Marcina, ale tak konkretnie, tak zupełnie serio, żebyście znali swoje prawa, żebyście wiedzieli, jakie zasady obowiązują w waszej szkole, bo nieznajomość prawa nie zwalnia z jego przestrzegania, a wy będziecie wiedzieć, jakie macie prawa i jak je wykorzystywać w praktyce.
Dziękujemy.
Dzięki. I dzięki panowie, że poczekaliście.